Drodzy Państwo, żyjemy w czasach koniecznej, niezbędnej reklamy, a w szczególności autoreklamy. Żeby żyć, żeby istnieć, żeby coś robić, żeby zarabiać pieniądze, musimy się reklamować. Jest to przerażające, ale wynika to z naszego nadmiaru oraz dostępu nas do informacji, odkąd się pojawił. A więc mniej więcej od czasów prasy i telewizji, czyli mediów, radia, zaczęto się reklamować, ale nie na taką skalę jak obecnie. No i przychodzi mi tu na ten Facebook codziennie milion zachęceń, milion zaproszeń do różnych stron. No, jasny gwint, ileż ja mogę dodać sobie tych stron, żeby w ogóle normalnie żyć i sobie je zakłócać. Ale nie chcę być niemiły. Nie chcę być niemiły i czasami dodaję, często dodaję, jeżeli to są fajne strony, jeżeli to są strony fajnych ludzi, dodaję. Ale zobaczmy, co mamy, na dziś dzień. Zbiór stron do dodania na Facebooku na dziś dzień. Spójrzmy, sprawdźmy, co tutaj aktualne menu Facebooka nam serwuje, do czego, do polubienia jakich stron mnie chce zachęcić. No dobrze, startujemy. Dobra. Pierwsza. Kombi. Dobra, Kombi odpuszczamy. Zespół Kombi był fajny kiedyś. Teraz się sprzedali. To już nie jest ten sam zespół. Paweł Jezierski. Nie znam za bardzo. Zuzanna, zespół. No cóż, zespół Zuzanna, bardzo oryginalne. Z pamiętnika wróżki dodaliśmy już, tak, ona jest dodana, bo ja lubię wróżkę i wróżka jest dodana. Fotografia, pasja. Małgorzata Wlaźlak, super. Adam Struk, znam te osoby, no ale ludzie, na litość boską nie mogę tego wszystkiego dodawać, bo muszę selekcję jakąś tu robić. Dobra, lecimy dalej. Michał, Damian Raczkowski, radny, Platforma, Łódź, może niekoniecznie. Mama Tygrys, o widzicie Państwo, też jest dodana, ponieważ to jest moja bardzo dobra znajoma, specjalizująca się w sprawach dzieci i robi na ten temat audycje radiowe. O.
Krzysztof Piątkowski też, bo go lubię, bo jest mężem też bardzo fajnej pani wiceprezydent, którą dobrze znamy. Kryzys, tutaj konopie, bardzo lubię konopie, ale okej. Plantacja, a to Darka, mojego kolegi, no dobrze, dobrze, to dodajemy konopie może, ale nie wiem. Jaćka Tatu, lubię Jaćkę, przecież to jest Jadwiga, żona mojego kolegi. Perel Kwasek, Weronika Wrzeszki, nie, Studio Dobra, Jan Śpiewak, kocham faceta, Jan Śpiewak, proszę Państwa, prawdopodobnie naprawdę szlachetna osoba. Nie wiem, jak wszyscy umrzemy. Jak wszyscy umrzemy, będziemy mogli powiedzieć, czy to są wszystko szlachetne osoby. Ale tak, stawiam, że to jest spoko gość mało zainteresowany zarobkiem, zyskiem w życiu, z czegokolwiek i tak dalej. On i Piotr Ikonowicz to są takie osoby, które... Dobra, Izabela Chamczyk, Marta Wiśniewska. Kurczę, bardzo mi się podoba Marta Wiśniewska, ale mam wrażenie, że miała epizod z TVP. Capri Yachts, jachty, no dobrze, no może kiedyś sobie kupię. Karolina Grudzińska, no pewnie, ostatnio spotkaliśmy się po latach. Zmowa. Lokal, kurczę, hotel, pod uprzejmym łososiem, łosiem, trio. Ale przecież to był zespół niemiecki, a tu Alik Dziki, jakim cudem on jest tutaj, nie wiem, nie dodaję, muszę to poznać, zanim dodam. Rystor. Kurczę, no <sighs> powinienem dodać, bo były to rapidografy, jedyne, z których można było korzystać kiedyś, różnych grubości. Firma Rystor. Tak, to jest ta stara firma, kurczę, sprytnie zrobili jakiś taki marketing sobie nowy w XXI wiek, przetrwali, istnieją świetnie. Kurczę, nie wiem, może tak. Rejestr błędów medycznych, <laughs> no jasne. To słuchajcie, dobrze wiedzieć, że coś takiego jest. Okej, na razie jeszcze nie popełnię na sobie błędu. Open mind. Tamta, kurczę blade. Wiktor, dobra, przyspieszymy, proszę Państwa. Enjoy the Space, kurczę, świetnie. Kokart Festival, bardzo znany, fajny festiwal. Kurczę, chciałem, żeby kiedyś mnie zaprosiły. A nie, bo to jest Rafała, mojego kolegi. On, dobrze, Rafał, jak będziesz oglądał to wideo, to może zaproś kolegę na Kokart Festival. Las Rąk.
Teatr Lalek, Jezu, Arlekin w Łodzi. No dodałbym, ale ja pierdzielę, ludzie. Serce Torunia, kocham Toruń, ale... Mio, mio. Świetnie. Witold Szabłowski, dobra, przez Amnesty National. Robię więcej. Oni wszyscy mi wysyłali. To są wszystko zaproszenia, które dostałem. To są wszystko za... Nie! Za dużo internetu. Chcę wyskoczyć przez okno. O, spadł śnieg.